Może mi się coś uda nagrać jedną ręką. One hand, baby. Powiem wam, jest... Myślałem, że nie będę nagrywał tam tak z jednej łapy, ale jest na tyle fajny. Stwierdziłem, że jednak wam go spróbuję pokazać w akcji. <laughs> Jest taki, jak się spodziewałem, jeżeli chodzi o... Nawet nie, nawet jest lepszy. Lepszy niż się spodziewałem, jeżeli chodzi o taką uniwersalność, taki właśnie jego rozmiar, możliwości te terenowe. Idzie jak... Idzie tak fajnie, tak gładziutko. To nie jest taka, to nie jest taka moc, jak, jak przyzwyczajony jestem jakby, nie wiem, z sześć S-ów czy osiem S. On inaczej tą oddaje tą, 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 tą moc, ale tak fajnie płynie, jakby jest odpowiednio, odpowiednio ciężki albo odpowiednio lekki, że tak powiem. <laughs> Jest po prostu fajny do zabawy. Bardzo łatwo się nim steruje. Zastanawiałem się, czy, czy Kraton, czy Outcast. Na tą chwilę jestem przekonany, że Kraton jest dobrym wyborem, bo można nim polatać, a bez problemu można nim też pójść na koło, a nie jest taki też wariat, zobaczcie jak to się trzyma, nie? No, jakbym sterował dwoma rękami, to bym spokojnie z tego, z tego, z tego wyszedł, bo bardzo łatwo właśnie nim się rotuje, odwraca w powietrzu, można zapierdzielać po takim terenie tutaj i on to łyka. Zawieszenie fajnie pracuje. Odpowiedni balans, że tak powiem, balonowania kół do, do niebalonowania. Jakby nie za dużo, nie za mało. Optimum. Jak na razie. Zaraz sobie sprawdzę temperaturki. O tak po prostu nim latam i latam. Zobaczymy. Na razie. <laughs> Powiem wam, banan na twarzy jest i nie schodzi. A tu jeszcze fajna miejscóweczka. Ja tu dawno nie byłem. Trochę zarosła, trochę mocno, ale tutaj jest takie, takie miejsce, gdzie można sobie troszeczkę poszaleć. Nie wspomniałem przy unboxingu, napiszę to w opisie oczywiście filmu, że ten film jest zrealizowany przy współpracy z R C Team, sklepem modelarskim z modelami nie tylko kołowymi we Wrocławiu. Przypomnę Wam, że one hand driving, tak? Także nie miejcie mi za złe, że jeżeli to nie jest to, co być powinno, jeżeli chodzi o driving, ale myślę, że nieźle.
O, to, to, to miałem na myśli. Także z takich akcji tutaj w locie spokojnie można go powyprowadzać. Ma na tyle mocy, na tyle masy też wirującej kół, żeby nim sobie sterować. Fajna zabaweczka. Jeżeli będzie to wytrzymywał temperaturowo. Oczywiście lag na serwie, oczywiście lag na aparaturze to nie jest coś, co mnie tutaj cieszy. No ale zobaczcie, no R, jakby R T R, nie? Z pudełka. Ja tylko sprawdziłem, czy koła są dokręcone i to wszystko, były dokręcone. Na razie nie zrobiłem w nim nic, po prostu załadowałem pakiet z pudła, tak to lata. No powiem wam, że w tym przedziale jeszcze cenowym, jakim jest ten sprzęt, to no chyba wiecie teraz, o czym mówię, nie? Że o tej zawieszce, nie? Jak to fajnie wybiera. Kojarzy mi się, kojarzy mi się jakby z zachowaniem takim X-Maxowym, że tak powiem. Tym jak to, jak to pożera sobie te, te nierówności, jak się zachowuje. Naprawdę bardzo fajnie. Jest duża różnica się wyczuwalna, jeżeli chodzi o niższą, o niższą masę. Tu można ładnie w stosunku do jeden osiem, nie? A, a to cztery S jakby daje, daje sobie radę. Ja mu tam trochę wstawiłem. No, mówię, z tego też spokojnie bym wyszedł dwoma rękoma. Sprawdźmy sobie. No, z siedem minut go pałuję. Sprawdźmy sobie temperaturę. No i powiem wam, że jest to, czego się obawiałem. No jest gorący w cholerę silnik, nie? Regiel nie. Ale silnik... No nie, regiel sobie... Czekajcie. Regiel jest ciepły, ale jeszcze w miarę. A tutaj trzeba będzie porządne chłodzenie na niego założyć, bo ten wiatraczek to jest, no fajnie, że jest, ale no to jest żaden wiatrak. A tutaj jest... Aha, no tu jest tak dużo stopni, że, że nie da rady. Jest za gorący. Jest za gorący. Tak być nie powinno. On, no, może to będzie wytrzymywał, nie wiem, ale ja tak nie chcę w takiej temperaturze latać. Także pierwsza rzecz, porządny wiatrak. No ale on tutaj naprawdę tak... Chodzi jeszcze? Chodzi. A on tutaj dmucha tak symbolicznie. Słaby wiatraczek jest. To trzeba będzie poprawić. Mm.
A poza tym co? Aha, te sześć osiemset, kurczę, myślałem, słuchajcie, że nie wejdzie. Wchodzi, ale tak na mega styk, tak trzeba tutaj się... Naprawdę trzeba się postarać, żeby ten pakiet tu włożyć, ale wchodzi bez żadnych modyfikacji. No chyba dam mu chwilę odetchnąć, bo aż nie mam sumienia. Mówię takie, myślę, siedem minut latania na takiej pełnej. Tylko no moje latanie tak wygląda, tak? Jak ktoś mówi, że lata czterdzieści pięć minut na pakiecie, no to sorry, ale raczej nie lata w ten sposób czterdzieści pięć minut. E, tylko to są jakieś przerwy, jakieś przejazdy, pogaducha i tak dalej. Jakby ja mówię o takiej jeździe, jak tutaj, non-stop, tak? No to dziesięć minut może by wytrzymał, ale myślę, no kurczę, zaryzykowałbym, że więcej, no mógłby mieć kłopot ten silnik. Już jest za gorący naprawdę. Więc chłodzenie na pewno tak. Reszta, no, no jakby w R T R-ach to jest normalne, prawda? Że to no niestety takie, takie mankamenty są. Jeżeli to jest jedyny mankament, który trzeba poprawić, no to zapraszam. To zapraszam do R C Team i wchodźcie i bierzcie sobie taki sprzęcik. Naprawdę fajny. Yy... No serwo sobie, serwo sobie zmienię na jakieś szybsze, to jest wolne. Da się jeździć, tak widzicie. Poczekam, aż się zepsuje może. Yy... No i tyle, no. Poczekam jeszcze chwilkę. Może zrobię sobie jakieś parę jumpów. Fajna hopa duża. Można się pobawić tu, nie powiem. Pierwsze flipy. Super sprzęcik. Byle się nie grzał. See ya.
Koniec baterii. Koniec baterii, jakieś, nie wiem, w takim terenie, takiej ostrej petardy. dziesięć minut, może dwanaście bym powiedział, tak na oko. Max. Zobaczymy, sprawdzimy, dam jeszcze znać. To było na sześć osiemset i go odcięło. Ale przyda mu się przerwa, <laughs> bo zimno mu nie jest tam na silniczku.